Dzień dobry, dzień dobry widzowie, jesteśmy oczywiście na G cztery Skinsie, najlepszy kodzik promocyjny to jest oczywiście S A N T siedem, pięć procent więcej, wtedy macie do depozytu i skrzynkę na start Milspeka. Ze mną dzisiaj dwóch fantastycznych gości, e, Przemek i Mateuszyście. Dzień dobry, dzień dobry.
Witam, witam.
Witam, witam również.
Chciałbym powiedzieć, że na początku polecił taki Eminem. Jestem w szoku, jak szybko to powiedziałeś.
To i tak jest y, dosyć wolno. E, tak czy inaczej widzowie, <laughs> dzisiaj będziemy robić bitewki od stówki do kosy, postaramy się zrobić, każdy z nas zrobi po jednej bitwie według własnych upodobań skrzynkowych. Już pierwsza właśnie wisi, także zapraszam was serdecznie panowie. E, zobaczymy, która będzie naj, najlepiej rzuci. Może od razu.
A to jest na publiku, tak?
Ta, nie, nie, rzuciłem wam na P W.
Na publiku jest.
Ja jestem, jestem ciekaw, czy z jakiejś którejś z tych naszych bitew od razu będzie was stać na koskę.
Ach, to ja też poczekam, dobra, to...
To jest w sumie całkiem prawdopodobne.
No jest, na czterech, jak mamy, jak mamy czterech ludzi, to raczej...
E, ja chciałem zgłosić tutaj sprzeciw. Bitwy miały być do stu złotych, a ta bitwa jest za sto złotych i czterdzieści
No i dobrze,
Ale
groszy.
dobrze, że to, dobrze, że
oszukane.
To jest...
to powiedzieliście właśnie, bo widzowie z kodem S A N T siedem, jak płacicie stówkę, to oczywiście macie sto pięć złotych, bo pięć procent do depozytu, także na taką bitwę również by was było stać. E, <laughs> Także...
Generalnie to widzowie, y, wygraną jest uścisk dłoni prezesa, także jak Santi wygra, uścisku niestety nie dostanie.
Okej.
No takie są fakty, niestety.
No, ale gorzej jak bot wygra ogółem, <laughs> bo wtedy to tak ciężko.
Za oszustwa.
Ja mu ręki nie podam.
Ej, no na razie...
Ja mu ręki nie podam, także to też wiesz, inaczej troszeczkę, ale na spokojnie. Na spokojnie.
No na razie słabo, słabo.
Powiem szczerze, że bot chat tutaj czadersko zabierze nam chyba wszystko, także pierwsza bitwa będzie idealna.
Na razie to bot. No tak.
Tu musi naprawdę się wydarzyć grubo, żeby któryś z nas to wygrał, nie?
Ale mu leci, ale mu sypie.
No bot chat ma osiem dych, osiem dych do przodu.
O, może.
Oj, oj, oj. O, okej.
Uhuhu.
Daj skaucik,
Może, może, może.
Ale nie, dalej.
daj, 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 daj.
Nie.
Kurczę, skauty dają, ale nie teraz. No cóż.
No ale generalnie, no batelka mogła być lepsza, no nie oszukujmy się, mogła być
Jajuka.
Mogłaby być.
lepsza.
Troszeczkę mogła być lepsza. No ale cóż.
Dobra, to pozwólcie, że teraz ja zrobię. <clears throat>
Oczywiście.
Jasne.
Moja będzie idealnie do stówki oczywiście.
Okej.
I to będzie, no, krótka bitwa, no ale wydaje mi się, że, że da.
Bąk? Po prostu bąk?
Po prostu bąk.
O kurczę, pieczona, no nie wiem.
Jedna skrzynka. Jedna skrzynka.
Tu się raczej skończy tak, że będzie wspólna pula dziesięć złotych, panowie.
Tak
Moim
<laughs>
myślisz?
zdaniem tutaj poleci A W P Boom, która leciała mi dużo razy i,
Oj, ta wupka boom jest śliczna, no ja ją miałem raz.
i przebije, i przebije Santiago. Na pewno.
No, moja bitwa taka, o, zobaczmy co tu... Aha!
Ej, tą dyszkę, przeceniłem tą dyszkę, przeceniłem, nie?
<laughs> O dyszkę przeceniłeś.
Jednak.
No cóż, no.
Dobra, ale kto wygra, to jest pytanie.
O, jeszcze dla mnie, nie?
Przemek.
No dzisiaj mam dzień konia, wszystko wygrywam, nie? Naprawdę, jest niesamowite.
Ty, moja nagroda pocieszenia będzie droższa niż to, co ty dostałeś z tej bitwy.
Dobra, ja...
dwa pięćdziesiąt dostałem.
Tak, bo moje, bo ja, ja, ja też
<laughs> No cóż, nie wyszło.
A widzowie, ja generalnie, ja mam taką, taką batelkę, że to i nawet osiemdziesiąt groszy mniej niż, niż stuwa, bo ja nie potrzebuję tutaj, tak jak chłopaki, dorzucać więcej. Tu będzie naj, najgrubsza batelka, nie?
Tak, chłopaki, ja miałem zarówno, halo.
Miałeś zarówno? A, no w takim razie tylko Santi jest oszustem.
Nie jestem oszustem. Jestem Sigmą.
Jest aż, no, nie no, moim zdaniem moja bitwa zasługuje, no to szczerze chyba najgorzej jak się dało. Nie dało się gorzej.
No, ja się cieszę, ja się cieszę, bo wiem, że gorzej nie mogę zrobić niż Mati, także cieszę się z tego.
To jest najgorszy tam raz cztery.
No.
No to też jest potencjał, ale no też może być tak, że będzie lipa. Trochę procentówek.
O.
Uhuhu, ładny
Aha, bo ja myślałem, że jestem na drugim slocie. No tak.
Gdzieś.
A, no to jak coś, to jestem znowu skrzynkę do tyłu, nie?
<laughs>
No jest niesamowite rzeczy się dzieją.
Jak jesteś skrzynkę do tyłu, jak dopiero się bitwa zaczęła.
No bo wy już mówicie u, a ja dopiero mi się otwiera, nie? Mówię, aha, fajnie,
Dobra, to klikamy,
Aha.
fajnie.
klikamy F pięć na trzy, dobra?
Dobra, trzy, cztery, hop.
Nie no, cięż...
Ry.
Dobra.
Jest teraz pierwsza Ginolda, nie?
Ja mam teraz cztery z dwa, nie. Ja mam Szymonka
Aha.
Czwarty to właśnie leci.
jeszcze.
Aha, okej. No dobrze, no dobrze, no dobrze.
On coś tam ma szybciej, nie? On tam ma jakieś szyb, szybsze kable, mi się wydaje.
No słuchaj, nie no, ja nie używam Internet Explorer w dwa tysiące dwudziestym piątym, to też inaczej, no ale to już na spokojnie, na spokojnie.
Ej, ale generalnie, jak patrzę, co daje, no to mogło być lepiej, ale też nie jest jakoś źle.
Nie jest źle, nie jest źle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie z tych ostatnich.
Te gloczki, ja
To co, Glock Fade dla mnie i
Ja jestem fanem disco.
liczyłem już te gloki.
Jestem fanem disco, no.
Disco? Może zaskoczyć, może. Akurat tej ostatniej też ten y, Pronub nie znam w ogóle oponenta.
Yellow Jacket Mecha Industries.
Tak jest.
Hmm.
Uła, uła.
No ja już jestem na disco i ja wiem chyba, kto wygra tą bitwę.
Okej.
Oho.
Ale to dalej, kurczę pieczone.
No, no, no. No dzień konia, dzień konia, dzień konia.
No, no dzięki.
No. Dobra, panowie.
Zrobił, zabrał.
Ja mam propozycję. Czy każdy z, czy każdy z was ma dwieście sześćdziesiąt złotych? Zróbmy to, zróbmy, żeby któryś z nas mógł mieć tą kosę.
Oczywiście. Tak zróbmy, możemy tak zrobić jak najbardziej. To zrób tę bitewkę.
Jak najbardziej.
Dobra, dobra.
No to ty, ty, ty wygrałeś, to ty, ty, ty robisz w takim razie.
Dobra, w takim razie montuję. Ale montuję naprawdę mega chamską batelkę, mega chamską.
Spoko.
Albo tu da, albo nie da, nie?
Box. Stop.
Box i stop, tak jest.
Baczność.
Box stop.
A w odwrotnej kolejności dałeś.
Zobaczymy, kto tutaj będzie baczność.
Aż mi się przypomniało moje czasy w bocie. <laughs> Fajnie było.
Ja generalnie z boksa trafiłem na ostatnim live kosę z tysiąc pięćset, tą najdroższą, także musiałem dać underdoga, bo wiem, że jakby to się nie powtórzy, jakby no jestem realistą.
No dobra.
A, to jest underdog. No tak.
No dlatego na pierwszej, pierwszej od razu dostajesz sześćdziesiąt dwa złote, bo underdog.
Aha, no tak.
O, jeszcze dobrze, bardzo ładnie.
Zaczyna, zaczynamy super.
dwadzieścia jeszcze dla ciebie.
Daj mu tam, daj mu tam.
No i mam... O, jest dla mnie.
Ej, dzisiaj jest dzień chyba, dzisiaj chyba jest dzień, żeby robić bitwę na zwykłym trybie, nie? Bo to jest to, co sypie, to jest niesamowite.
No.
No i dobra, powiedziałeś to i nagle mi zaczęło dawać. No i elegancko.
Uuu, dobrze.
Niech rzuca, niech rzuca, niech rzuca,
Ale
To
niech
na razie bot,
jest...
rzuca.
bot Hendra na razie, na razie jest w najlepszej pozycji tak naprawdę.
Tak, tak.
Mati to chyba na razie, on się chyba z nami nie bawi, on chyba ma swoją grę, mi się wydaje.
No ja, ja, ja uważam, że to jest standard i trzymam się swoich zasad.
Jak dla mnie ten to jest standard, więc muszę dropić jak najwięcej.
Ale generalnie stop chyba nie dał źle, tak mi się wydaje, że tutaj Gini się
O!
Dobra, w
postarał.
Henry teraz.
końcu, w końcu bot Henry.
Ej, dobra, Henry na razie chyba też troszkę się odkulił.
Jestem chyba na pierwszym miejscu, ale nie jestem pewny. W sensie, że do, do wygrania.
Ja raczej ja mam najwięcej w tym momencie, raczej na pewno.
Tak, tak, ty masz najwięcej.
Ty już odpadłeś.
Z Matim. <clears throat> Z Matim się raczej tutaj bijemy na, na to, kto będzie miał najwięcej w tej puli.
Nie powiedziałbym, nie powiedziałbym. Wydaje mi się, że Mati jest blisko ogólnie wygrania.
Wydaje mi się.
Nie no, Mati trafił Kałacha i M-kę za łączną stówę, nie? Także
Okej, chyba wygrałem to.
Dobra.
Chyba to mam.
Wygrałeś, no.
wydaje mi się, że tak. Ja tutaj ci tylko nadrobiłem.
Tak jest! Tak jest!
No i to naprawdę. I masz kostkę, czy nie masz kostki?
Także, oczywiście, także widzę w tym
Udało się.
Ale była czutka.
momencie za sześć stów koska e, z sklepu jest wypłacona, tak, oczywiście. E, Shadow Daggersy Damascus Steel, na taką mnie stać, więc wypłacam. E, tobie też, drogi widzu, to sugeruję, jeśli jakiegoś skina trafisz, który ci się podoba, to e, no nie trać czasu, tylko sobie wypłać do ekwipunku do Steam, tak to ci sugeruję. Oczywiście dziękuję za dzisiejszy odcinek dla wspaniałych gości. To, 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 dziękuję wam, chłopaki.
Ja również dziękuję za to, że mogłem uczestniczyć w tak jakby wspaniałym materiale, naprawdę wspaniałymi, wspaniałymi ludźmi.
Dziękuję. No tak.
Ja się cieszę, że spełnił się challenge, tak? Przyszedłem, oddałem swoją część balansu na kosę dla Santiago.
No i jest koska. Ona już w ogóle mi przyszła, bo dostałem powiadomienie na Steamie, także elegancko.
Nie ma sprawy.
Przypominam wam, widzowie, na sam koniec, żebyście sobie odebrali dzisiaj dzienną skrzynkę. Jeśli jeszcze nie odbieraliście, link w opisie sobie kliknijcie, wtedy was przeniesie do dziennej skrzynki. Warto sobie odbierać codziennie, żeby jakiegoś tam skinka do swojego ekwipunku na Steam przygarnąć. I oczywiście kod promocyjny S A N T siedem daje wam pięć procent więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam. I co? Od nas to tyle. Do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się. Miłego wieczoru. Elo!
Tak jest, na razie.
Na razicho. Co to jest?
Bo ty jesteś Gen Z, Mateusz. Ty jesteś Gen Z.
Stary, ja mam dwadzieścia pięć lat, chłopie, chłopie.
Nie jest, nie jestem Gen Z, e, nie jestem Gen Z, kurwa, bez przesady.
Ty jesteś Gen Z.
Nie jestem
On jest,
No jak nie jesteś Gen Z?
Gen Z.
Który jesteś rocznik?
on jest dress code.